Depresja jest jedną z najczęściej występujących chorób na świecie, dlatego warto zapoznać się z podstawowymi zagadnieniami dotyczącymi jej przyczyn, objawów oraz sposobów postępowania w przypadku jej wystąpienia. Do niedawna naukowcy zajmowali się głównie depresją u ludzi dorosłych. Niestety, problem ten coraz częściej dotyka również dzieci. Depresja u dzieci, podobnie jak u dorosłych, wiąże się z długotrwałym obniżeniem nastroju, smutkiem i poczuciem bezsilności. Pomimo że oficjalnie nie istnieje taka jednostka chorobowa jak depresja dziecięca, wiele wskazuje na to, że zaburzenie to dotyka również najmłodszych.
U dzieci depresja będzie miała część objawów, tak jak u dorosłych, czyli no nie, smutek, zaburzenia związane ze snem, z jedzeniem, brak chęci do aktywności, które wcześniej na przykład sprawiały przyjemność dziecku. Natomiast no, depresja u dziecka wygląda inaczej niż u dorosłego. Nie? Myślę, że można, w zależności od wieku, bo im starsze dziecko, tym, jest, tym te objawy są bardziej, więcej jest wspólnych objawów z dorosłymi. Natomiast u, no, u nastolatków na przykład będzie można zauważyć takie objawy jak więcej objawów autoagresywnych, destrukcyjnych, samookaleczenia, ale z drugiej strony też trudności ze skupieniem uwagi. No i to też u, u młodszych dzieci może być widoczne. U takich maluchów, całkiem małych dzieci, będzie dużo więcej objawów z ciała, takich somatycznych, czyli jakieś bóle brzucha, bóle głowy. To czasem mogą być nawet objawy, które przypominają inną chorobę, na przykład przeziębienie.
Im młodsze dziecko, tym diagnoza jest trudniejsza, ponieważ maluchy zwykle nie potrafią wyjaśnić, co im dolega i dlaczego źle się czują. Depresja u nich może przebiegać nietypowo. Mogą cofać się w rozwoju, przestać mówić, zacząć się moczyć. Aby rozpoznać depresję u dziecka, najważniejsza jest obserwacja i czujna kontrola niepokojących zmian w jego zachowaniu. To zadanie rodziców, a także opiekunów w przedszkolu czy szkole.
To jest podstawowa tak naprawdę metoda, żeby zdiagnozować problem u dziecka. Nie ma innej możliwości. Dzieci zwykle same nie są w stanie opisać swojego samopoczucia, więc tutaj jest rola nas jako dorosłych, żeby dziecko obserwować, żeby z nim rozmawiać, żeby też dawać przykład i na przykład mówić, ja się teraz czuję dobrze, jestem radosna, bo zrobiłam coś miłego. Dziecko w ten sposób też się uczy, jak ma mówić o swoich emocjach. Nie? Jak, jak jestem smutna, bo nie wiem, musiałam odwołać coś przyjemnego, no to też należy z dzieckiem o tym rozmawiać.
Długotrwały stres, doświadczanie przemocy, nadużywanie alkoholu przez członków rodziny, utrata ukochanej bliskiej osoby spowodowana śmiercią lub na przykład rozwodem rodziców, zaniedbanie i emocjonalne odrzucenie lub nadmierne kontrolowanie przez rodziców, obarczanie zbyt dużą, przerastającą jego możliwości odpowiedzialnością czy trudna sytuacja materialna to główne czynniki nieuwarunkowane genetycznie, które powodują depresję u dzieci. Niezależnie od powodów, zaburzenie można i należy leczyć.
Depresję u dzieci leczy się tak naprawdę tak jak u dorosłych, ale szczególną uwagę zwróciłabym na to, że oprócz farmakoterapii, że tutaj jest ważny system rodzinny, tak? No bo dziecko samo w psychoterapii nie uczestniczy, tutaj uczestniczy tak naprawdę cała rodzina. I to nie chodzi tylko o zmiany, które zajdą w rodzinie, które wspomogą dziecko w procesie zdrowienia, ale też o taką psychoedukację dla rodziców, żeby oni wiedzieli, jak z dzieckiem postępować, jak się wobec niego zachowywać, żeby właśnie wyzdrowiało.
Charakterystyczną cechą depresji w okresie dzieciństwa i dojrzewania jest wysoki współczynnik współzachorowalności. Najczęściej z depresją współwystępują zaburzenia lękowe. Spora część dzieci z depresją spełnia równocześnie kryteria diagnostyczne zaburzeń lękowych.
Już samo wycofanie dziecka, strach przed jakąś aktywnością jest takim, jest takim sygnałem alarmowym, nie? Żeby zwrócić uwagę na dziecko, żeby, żeby się mu przyjrzeć i zastanowić, czy wszystko jest w porządku.
Diagnoza depresji jest procesem, który wymaga profesjonalnej oceny. Jeżeli zauważymy w naszym dziecku niepokojące zmiany, zarówno te związane z zachowaniem i psychiką, jak i towarzyszące temu objawy somatyczne, na przykład nawracające bóle głowy, bóle brzucha czy wymioty, nie bójmy się szukać pomocy. W przypadku depresji tylko odnalezienie przyczyny, postawienie prawidłowej diagnozy i wdrożenie niezbędnego leczenia skutecznie pomoże dziecku odzyskać radość życia.